Siema, witam Was w kolejnym odcinku. Już takim, jak widzicie, poterminowym, coś w tym stylu, gdyż mam lagi, fajnie. Gdyż no.
What the fuck?
LOL. Tutaj, brawo. Tak, kopiemy. Może trochę czasu zmarnowałam, no ale cóż. Ja tutaj chciałam zakopać ładnie i znowu się gdzieś przekopałam. To pewnie tutaj będzie się jeszcze okaże, że tu jest skarb. Takiego sobie zrobię i może teraz jakoś wejdę. Kolejny skarb, jakie mam szczęście. O nie. Wyjście się rozwaliłam. Właśnie, może się zaproszę. Chodźcie, chodźcie. Jej, dzięki. Czekajcie, ono dopiero zaczyna? No nie wierzę. Ja ci kręcę. To dlatego miałam przez całą grę takie mini lagi. Teraz patrzcie, jakie to będzie cudowne. Idę tak szybko, jak mogę. Dobra, kop, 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 kop. Kop to. Nie, to jest istny fail. Naprawdę byłam pewna. Znaczy, no nie miałam pojęcia, że tutaj będzie akurat tak głupia jaskinia, ta najgorsza na świecie, zła. Czy ja to jakoś w ogóle zakończę i w ogóle czy uda mi się dotrwać do końca, bo ja naprawdę Zaraz wyrzucę ten tablet przez okno. Ale tak ogólnie sobie byłam wczoraj i kopałam sobie z... Z kim ja to sobie kopałam, nie pamiętam. Ostatnio ja sobie skopałam z... Chyba z Mia Milka, to mi się zdaje. No i kopałam sobie i byłam w piekle. Wszystko good, good. No ale jeden był taki problem, ponieważ w piekle było to takie fajne różowo-fioletowe. Takie chyba jedno z nowszych. Takie z mostem, może skojarzycie, nie? No i byłam sobie w tym piekle. No i w pewnym momencie miałam 50 kryształków. Miałam full, nie? I szłam sobie do góry. I ktoś zaczął coś pisać, że olewam ich, bo nie odpisuję, coś takiego. No i zaczęłam pisać, w ogóle nie pytajcie, co ja tam zaczęłam pisać, nie? No i dedłam z 50 kryształkami. A jak wróciłam, to zostało 21. Polecam. No to jest po prostu dramat. Moment. No ja cię kręcę. Tutaj bum czy tam, nie wiem. I uciekać. Proszę, Wito, nie chodź tutaj. Nie, nie wytrzymuję. Idę stąd, nara.